O kilka sekund.
Dobra. Bo, dobra, coś się zrąbało, Gra, gramy.
I, i, idziesz tam, czy ja idę tam?
Nie wiem, trzymajmy się razem.
Dobrze.
Takie jest moje...
Za rączkę może.
Takie jest moje tutaj zdanie na ten temat. Um.
Zoba! Jak tam wyjdziemy, to się przedostaniemy na powierzchnię, ponieważ tam świeci słońce, to znaczy, że tam jest powierzchnia. O cholera, co to jest za wielka...
Co, co, co? O! Wygląda trochę jak...
No. Jak, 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 jak pudełko dla muchy i takie dziurki ma.
Nie wiem, jak hangary. O, tutaj jest ciemno, to tam chyba nie idę. O, dobra, chyba...
Ja w lewo poszedłem jak coś zobaczyć, co tu jest, bo tu jest jakiś ten tunel był.
O, jestem obok ciebie, witaj.
No, siemano. To ja pójdę może tam, gdzie było ciemno.
Gdzie było ciemno? Tam była twoja matka, tam gdzie, a tam było ciemno.
Tak, tam, gdzie było ciemno. Aj, tam było ciemno. Czy ja mogę... Yo!
Bu, nagrywam cię, yeah.
Wow, siemano.
Tam chyba nic nie ma.
Ja idę tam, gdzie jest ciemno.
Bo tam było ciemno.
W ogóle, że w wodzie, że w wodzie się tak szybko biega, to jest nierealne chyba trochę.
No trochę nie, ale... No ale no.
Ale szanu- szanujemy.
Szanujemy. Yy.
A to wie, wiesz, że, wiesz, że to są te backrooms od Wojtka Goli?
<laughs> Backroomsy Wojtka Goli to są?
Tak, tak.
Serio?
Tak.
Ale ja sprawdzałem, to nie było, że, że nie było Wojtka Goli.
Aha. To może jednak nie, nie wiem. O, mogę się...
Bo chyba inne są Wojtka Goli. Wydaje mi się, wiesz? No dobra, tu nie ma wyjścia na pewno, więc ja stąd idę.
To nie ma nic, no.
Chyba będzie taki trochę dziwny poziom. Po prostu szukać, szukać wyjścia jakby.
Takie łażenie i szukanie niczego.
O. <clears throat>
Flup, pup, pup, puka twoja stara tu do drzwi. Dwa lata robię chatę, no i A M G.
Tu coś było, czy my tu wchodziliśmy?
Um, nie, tutaj jeszcze nie byliśmy tam, gdzie idziesz.
Okej, tu jest kolejna, kolejna ta. Tunel. O, jest ciemno.
Kolejna dziura.
Odpalam latarkę. O.
Zapomniałem, że w tej grze jest latarka.
No way, chodź tu. Mam schody.
Czy masz wie... Masz... To poczekaj na mnie.
Czekam.
Dzień dobry.
Dobry. Witaj.
Puk, puk. O, chyba znalazłeś wyjście właśnie, więc skibidi leciutko.
No jeżeli to jest wyjście, no to to jest mega łatwy poziomik w porównaniu do tamtego linera.
No, no mi się wydaje, że to wyjście jest. No tamten ciemny to to było takie gówno.
W sensie to tam nic się nie dało zrobić.
W sensie straszne było.
No.
Kurna, nie ma koń-, nie mają końca te schody.
Nie, no na pewno mają. Co ty? O kurde, spadłem. Ze schodów.
Spadł ze schodów. No nieźle. O, jest koniec, jest koniec.
Jest?
Jest. To znaczy, ee, co to za guzik?
Dobra. Odpalaj.
Dzień dobry. F. Naciśnij.
A co to za rury? Obróć zawór. Obracam zaworek.
To jest, to jest łamigłówka, to jest łamigłówka.
O nie, to jest chyba okej.
To jest zagadka. Tak, zobacz pewnie, bo tutaj jest zielony, tutaj jest niebieski.
A czy jak obracam, to...
Yy, jak, a co jak, co jak kliknę guzik? Weź po, po, powiedz, co się stanie, jak kliknę guzik.
Yy, nic się nie stało.
A, bo to się otworzyło pewnie tutaj. Dobra, weź, weź pulnij ten, ten zielony. Zobaczę, co tu się stanie.
Dobra. Kręcę. Coś się dzieje?
Właśnie nie.
A...
A ten, a ten niebieski?
A...
A, dobra, wiem, co to jest. To znowu są godziny chyba. Pamiętasz, jak mieliśmy taki poziom z tym typkiem, co nas słyszał, a nie widział?
No.
To znowu chyba trzeba na dobre godziny ustawić. Tylko gdzie tu? To jednak, kolego, nie jest chyba wyjście, tylko trzeba wrócić się na dół i pewnie posprawdzać, gdzie co jest.
No dobra, ale...
To ja się wrócę. A nie da się wrócić. Kurde.
Nie da się?
Nie da się wrócić. To trzeba coś tutaj zrobić teoretycznie.
Oj.
Dobra, ustawmy wszystko tak, jak jest. Tak jak było na początku, znaczy. Yy, dobra, wszystko jest.
No i co?
Zacznij kręcić tym zielonym. Raz, przekręć go.
No. Ale to...
Jeszcze, jeszcze raz. Jeszcze raz.
Ej, a... Dobra, jeszcze raz. Ej, dobra. Ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Jeszcze raz.
Czekaj, tylko ustawię na poprawdę.
A patrz, tu jest ściana obok nas, co nie? Są kolory.
No.
To to nie jest ile razy trzeba przekręcić?
Są kolory.
To na przykład zielony dwa.
A, tak, tak, to ma sens, to ma sens.
Raz, dwa. Yy, niebies, nie, czerwony jeden.
Dwa. Y, trzy, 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 trzy.
A, a trzy, bo tu jeszcze jest.
Zielone trzy są trzy.
A zielone trzy, dobra.
Aha.
Czerwone raz, dwa.
Czerwone jeden.
Dwa.
A niebieskie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Raz, dwa. Raz, dwa.
A, czerwone są dwa.
Yy, no to dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czy coś się stało? A może teraz guzik mam nacisnąć? Naciskam. Coś się dzieje? Czy to nie o to chodzi?
No właśnie.
Hmm.
Poczekaj.
O! Odpaliłeś, odpaliłeś!
Bo wtedy były takie same i wtedy też było z tymi strzałkami.
Odpaliłeś! Otworzyły się drzwi! Odpaliły się drzwi, już, już wywalone.
Ja, ja, jak? Co? O co tu chodzi?
Nie wiem, gościu, ja tego nie...
Puk, puk. O, dobra.
O! What?
Biegnij, biegnij, biegnij!
Biegnąć?
Biegnij!
O kurczę, y... Tab.
Goni nas coś chyba. O, tu jest... Nie, tu nie, tu nie. Tak, tak, tu trzeba biec.
Goni nas coś?
Tu trzeba biec. Tu trzeba biec. Ja znam to, bo grałem w te normalne backroomsy, to wtedy był taki sam pokój i trzeba było, w sensie te, też alarmy były.
Nie no, co do Sigma, nie?
A, trzeba było biec, bo coś nas goniło wtedy. Y, y, czekaj!
Ej, to goni!
Biegnij,
To idzie! Idę w prawo.
biegnij, biegnij. Ja idę lewo.
Ej, on cię chyba goni.
Złapał mnie. Zła, złapał mnie, tak.
Okej.
Musisz mieć włączoną latarkę, bo tam, gdzie byłem, to było ciemno.
Tam było ciemno i tam była twoja matka. E, Follow the exit signs. Dobra. E, halo? Co to jest? Wymaga niebieska karta?
Możesz to kliknąć?
Ja nie mam niebieskiej karty!
O! Ja pierdzielę, ale się przestraszyłem.
Aha, musimy followować e, e, te exity.
Biegnij.
Tu jest exit.
Exit.
Tu jest exit.
Exit.
E, tu jest exit.
Exit.
E, tu jest exit.
Exit, no.
E, tu jest exit.
Jest exit.
Tu jest exit.
Jest exit.
Mam nadzieję, że tu cały czas możemy biegać.
Exit.
Tu jest exit.
No, nie wiem. Exit jest.
Okej. Kolejny exit.
Jest exit.
Teraz tak. E, no nie wiem, ja idę gdzieś indziej. Szukam exita.
Ojej.
No i przy... No i z- zginąłem.
Ginąłeś.
Znalazł mnie.
O.
Tam nigdzie nie było exitów, chyba że musisz się z nim tak roamować i coś tutaj robić. Ale to było głupie.
No to jest... To jest potrzebna... Oj, oj, oj!
Pierdziele, oj, oj, oj.
A nie, on jest szybszy.
On jest szybszy. On jest szybszy od nas.
Exit.
Follow the exit. Okej, ale
Ale o co tu chodzi?
trochę słabo objaśnione to chyba.
Trochę.
A może tak naprawdę... Ej, inaczej się wygenerowało, widzisz?
No.
Exit.
Ale...
A może nie powinniśmy iść na exicie, bo to jest taka zmyłka. Ej, co?
Ale tu jakiś bu...
A! Dobra, to jest do zamknięcia drzwi! Ja nie mogę.
A. A to dobra, to sobie, to sobie wezmę zupkę lekko, jak, jak tak.
A to easy. Tylko nie... Ja też szukam.
Niebieska karta. Czy to mogę otwierać? Nie.
Bing, bing. Nie da się chyba tych szafek otwierać.
Szkodą.
Znaczy, to, co, to, to są chyba tam ciała w środku, bo to nie jest kostnica jakaś czy coś?
Nie wiem. Nie wiem.
Weź, zobacz. Zobacz sobie na to. Tak mi się wydaje.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Halo?
Yy, ja jestem
Słyszę cię.
tu.
Witaj. Niebieska karta.
Niebieska karta. Szukamy niebieskiej karty. Ja na lewo, by, na po lewej stronie byłem, nic nie było takiego.
Hmm.
Gorzej jak ten śmieć się tu przebije, to wtedy mamy przesrane.
Lekko przesrane mamy wtedy. Ym.
Ej, może to jest faktycznie na czas, bo on się przebije za którymś razem, wiesz? Tak może być.
No tak może być, ale na razie tak... O kurde!
Albo jedna osoba tam stoi i zamyka to ciągle mu.
No nie wiem, może. Ale się lekko obstrałem.
Może to jest jakaś myśl, ale nie wiem.
Ale tu jest exit, o kurde. Ej, bo ogólnie jestem mega w tyle, bo jadę sobie zupę. Więc poczekaj trochę. Jest tu za mnie chłop?
Nie wiem, chyba. Dobra, szybko, szybko, szybko. Run, szukamy karty jakiejś zasranej.
Karta, karta, karta. Karta, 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 karta.
Tylko pytanie... O, mam kartę, mam kartę!
Masz, masz, dobra.
Mam, mam, mam!
To ja idę do tych głównych. O, tu są, tu są, tu. Dawaj.
Ja się zaraz przebiję.
Ale spierdzielamy.
Dobra. Dalej jest exit. Exit.
Tak, to on teraz, on teraz leci za nami znowu. Chłopie.
Exit.
On leci za nami, on leci za nami.
Eee, exit.
Exit, exit. Lecę to, on leci za nami, leci za nami.
Dobra. Exit. Exit.
Exit, exit, dobra.
Exit.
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 Jest tu, jest tu. Leci, leci za nami, uważaj.
Exit. Exit.
Ej, on jest blisko.
Wchodzę w bit. Exit. I...
Jest stary za blisko. On jest za blisko. A, nie, złapał mnie.
Jak to?
Się zaklinowałem o jakąś rzecz, złapał mnie. Lecisz.
Wchodzę w bit.
Leć, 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 zamykaj, zamykaj za sobą.
O, no znowu niebieska karta?
Szukaj, szukaj. Nie wiem, chyba tak. U mnie była na takiej tej półce tutaj, widzisz? Właśnie tej.
Jakiej półce? Takie coś?
Na takiej, na takiej, no była wtedy.
Kurde. Tu nie ma.
Ja nie mogę, ej, to jest ciężkie, serio.
Hmm.
Nie ma.
Najgorzej jest to już szukać karty, tak szczerze. Tu nie ma.
Ale na tej dolnej półce była.
A na dolnej.
Na takiej półce, tylko na dole samym.
O.
Ale to wcześniej, nie wiem jak teraz, wiesz.
Ty, ja chyba też umrę.
Kurde, jak tu nie ma checkpointa, to to troszeczkę... Powiem ci jeszcze... O, masz tam karta była, karta była!
Gdzie? Gdzie? Gdzie?
Po prawej, po prawej stronie, tu, tu, tu.
Dobra, widzę. Niebieska karta.
Bierz, bierz, bierz. Zdupcaj stąd, zdupcaj.
Chodzę w bit.
O, dawaj, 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 szybko.
Dobra.
Lecisz, lecisz, lecisz.
Hopy, jakie to jest... To jest fa fajny poziom, tak szczerze.
Leci za tobą. Po prawej, po prawej, dobra. Prosto. Po prawej, po prawej. Prosto, prosto. Prosto.
Ile jeszcze tego?
Prosto. Nie zaklinuj się, bo wtedy cię złapię od razu. W lewo.
O fuck. O fuck. Kli- O.
On jest, on jest blisko.
Skibidi, skibidi, skibidi.
Masz, masz wyjście, masz wyjście.
Dobra. Uuu.
O nie.
Oj.
O nie. Ja wiem, co to jest.
Footsteps in limbo. Find escape in level one. Do końca.
Dotarłeś do końca, na razie.
Na razie. Zabawa czeka. Czekaj, co?